Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj luźny temacik chciałem omówić, taki wiosenny, a mianowicie top trzy gadżetów, bez których nie wychodzę na rower. W zasadzie miało to być top trzy, ale będzie top pięć, bo właśnie teraz przed wyjściem uświadomiłem sobie, że jeszcze dwie rzeczy, bez których raczej bym na rower nie wyszedł, znalazły się. Także zaraz wszystko pokażę, o wszystkim opowiem. Zapraszam do oglądania. No to zaczynamy. Bierzemy temat na warsztat. Jak widzicie, mam tutaj kask, mam tutaj bidon z napojem, mam tu coś do jedzenia, ale nie są to, umówmy się, gadżety, bez których nie wychodzę na rower. Są to po prostu rzeczy, które są dla mnie obowiązkiem podczas wyjścia na rower. Kask musi być, no wiadomo, no kto, kto nie nosi kasku, no to, no to gratuluję. Picie wszelkiego rodzaju płyny, wody, izotoniki, herbaty i tak dalej, i tak dalej. No i coś na ruszt, jakieś pożywienie. To jest, to są rzeczy oczywiste, o których nawet tutaj nie będę wspominał. One nie są w żadnym top pięć. W zasadzie miało być to top trzy, podciągłem pod top pięć, bo jeszcze dwie rzeczy mi wpadły do głowy, bez których się nie ruszam po prostu na rower. No i to tak pokrótce, więc to sobie odstawiamy jako rzeczy po prostu niezbędne i każdy, kto jeździ na rowerze, wie, że musi jeździć w kasku, trzeba coś się czasami napić, trzeba coś zjeść i tak dalej. Więc numer pięć już się tutaj pojawia. Jest to taki portfelik rowerowy, ale nie o sam portfelik chodzi, choć trochę też, bo jest wodoodporny i tak dalej, a chodzi po prostu o zawartość tego portfelika. Jest to telefon, no bez którego wiadomo, nie ruszam się na rower. Muszę mieć jakiś kontakt z bazą. Oczywiście wszystkie social media i tak dalej mam powyłączane. Nic mi, żeby tutaj mnie nie rozpraszało, ale kontakty, rodzina, dom to podstawa. W portfeliku mam tutaj również jakieś tam chusteczki, pierdółki, inne rzeczy oraz klucze od mieszkania tutaj. Więc jest to dla mnie może nie tyle gadżet, co rzecz, bez której naprawdę nie ruszam się na rower. Jest to mój numer pięć. Już przechodzę płynnie do numeru cztery, który może być dla niektórych z Was bardzo naciągany. Dla mnie nie jest. Otóż są to rękawiczki rowerowe. I jaka jest historia w ogóle, że bez rękawiczek nie chodzę na rower? Po prostu nie potrafię jeździć na rowerze bez rękawiczek. Źle się czuję, jakoś mi jest niewygodnie. Przypuszczam, że jest to związane z tym, że kilka lat temu miałem niezłą glebę.
Przeszlifowałem porządnie dłonie po asfalcie takim z piachem i od tamtej pory się po prostu nauczyłem jeździć już w rękawiczkach. No, no po prostu nie ma jazdy, gdzie ja nie zabieram rękawiczek. Muszę mieć i tyle. Wiem, że nie każdy lubi, nie każdy jeździ w rękawiczkach. Ja po prostu muszę. Jest to jakby taki, taka trauma moja czy coś. Pamiętam, wtedy sobie pozdzierałem grubo ręce do samego mięcha, tutaj dłonie, między paluchami. Obiłem sobie żebra i powiem Wam, bardziej mnie doskwierały te, te tutaj rany, które miałem, niż same żebra, które też się dosyć długo goiły, bo to chyba trwało ze trzy tygodnie, <laughs> gdzie, gdzie trzy tygodnie, do trzech miesięcy bym nawet powiedział, nie trzy tygodnie, a trzy miesiące. Przez trzy miesiące mi żebra bolały, były obite, ale bardziej mi doskwierało to, to zdarcie tych dłoni. No wszystko mi się tu paprało, lepiło. No wiecie jak jest, no przecież trzeba coś ruszać dłońmi, choćby, nie wiem, posiłek sobie przygotować. Więc to będzie numer cztery, bez którego nie wychodzę na rower. I przechodzę tutaj teraz do numeru trzy. Okulary. Okulary u mnie muszą być. Dlaczego okulary u mnie muszą być? Też jest ku temu pewien powód. Po prostu mam bardzo wrażliwe oczy na blask, czyli tutaj chodzi o słońce. Zimą to jest śnieg, po prostu jeszcze jak jest słońce i śnieg zimą, no to jest dla mnie jedna wielka katastrofa. Ja nie widzę nic na oczy, oczy mi strasznie łzawią, więc generalnie gdybym wyszedł bez okularów na rower i przejechał się trochę z wiatrem pod wiatr, to za chwilę będę płakał, będę musiał się zatrzymać, bo nie będę w stanie po prostu jechać rowerem, no bo no nie będę nic widział najnormalniej w świecie. No, okularki, tutaj mam akurat rudego, Project Catline to są bardzo fajne, fajnie mi się sprawują, nie żałuję tego zakupu. Jakbym miał teraz jeszcze raz kupić, to na pewno bym kupił te okulary. Do tego no wiadomo, no okulary muszą być, bo chronią po prostu wzrok. Yy, wiadomo jak to jest, jak się jedzie. Jakieś muszki, jakieś paproszki, jakieś kamyczki, jakieś różne dziwne rzeczy, które mogą się dostać do oka i jest praktycznie po jeździe. Cała jazda jest popsuta. Jak dla mnie. Kiedyś miałem też taką sytuację właśnie, mimo to, że miałem okulary, gdzieś jakimś cudem paproszek mi wpadł pod powiekę, no nie dało się już dalej jechać, po prostu musiałem wrócić do domu i próbować to wyjąć. Akurat się udało, chusteczką higieniczną jakoś tego paprocha wyciągłem. Także jest to dla mnie numer trzy, bez którego ja się po prostu nie ruszam na rower. Okularki. I przechodzimy do numeru dwa.
I uwaga, uwaga, no cóż to jest? No wiadomo, co to jest. Garmin Edge dziesięć czterdzieści. Chociaż nie musi to być Garmin Edge, może to być zwykły licznik. Ja jestem po prostu fanem takich gadżetów, wszelkich statystyk, wszelkich tabelek, cyferek i tak dalej, i tak dalej. Ile przejechałem, z jaką średnią, z jaką mocą, z jakim tętnem. To jest po prostu też dla mnie jakby gadżet, który jest niezbędny. Ja po prostu sobie nie wyobrażam, żebym, żebym miał, może tutaj pokażę bliżej, a tutaj nic ciekawego w sumie nie ma. Takie tam moje wygłupy. Yy, dlatego licznik rowerowy, tak jak mówię, to nie musi być Garmin, to może być Wahoo. Jak ktoś ma Wahoo, to ma Wahoo. Ja tam nie hejtuję, ale jest to po prostu rzecz, która jest dla mnie niezbędna. Lubię po prostu i tyle. No i przechodząc płynnie już do numeru jeden. Nie wiem, czy się spodziewacie tego, czy się tego nie spodziewacie. Odłożę tutaj licznik. No i uwaga, uwaga, oto numer jeden. Jest to radar rowerowy, a można powiedzieć, że to jest radar z lampką, bądź lampka z radarem, jak kto woli. Garmin Varia. No bez tego gadżetu, drodzy Państwo, ja nie wyobrażam sobie teraz wyjścia na rower. Jeżdżę na tym od trzech sezonów, tak się przyzwyczaiłem. Tak to w pewnym sensie uzależnia, taki daje komfort psychiczny podczas jazdy, no, że ja sobie nie wyobrażam nie jeździć, jeździć bez Varii, o tak bym to powiedział. Nie wyobrażam sobie takich przejazdów rowerowych. Nie, nie ma szans po prostu. Tak się przyzwyczaiłem. Jakbym bez, bez niej wyszedł z domu, to od razu wiem, że coś jest nie tak, że, że czegoś mi brakuje. To jest po prostu absolutnie na, na tą chwilę niemożliwe. Mega komfort, mega bezpieczeństwo, fajnie się z tym jeździ, z tym, że jeszcze raz przypominam, Varia nie zastąpi lusterka. Varia jest jako mega uzupełnienie lusterka. Samo lusterko uważam, że powinno być i nie ma sensu go ściągać, jak się ma Varię, bo to ma służyć jako uzupełnienie. Ale naprawdę na trasie, gdzieś jakieś dłuższe odcinki, gdzie nic nie ma i nagle coś się pojawia, jak jedziecie, już się przyzwyczai człowiek, że jest pusto i, i zanika gdzieś ta czujność i wtedy zjawia się on, bohater sytuacji, Garmin, od razu informuje, że coś się do nas zbliża. Dla mnie po prostu jest to numer jeden i tak jak tutaj to ponumerowałem sobie, no to panie, to teraz pan będziesz mi tu latał. I wracając do tematu, samolocik już sobie tam trochę dalej poleciał. Wracając do tematu, te moje top pięć, bez których ja nie wychodzę na rower. Jeszcze raz je tutaj pokażę. Jest to portfelik z telefonem, czyli jak dla mnie numer pięć.
Kolejny numer są to rękawiczki na rower, bez których ja nie potrafię jeździć. Oksy, wiadomo, o tym też już mówiłem. No i Garminek Varia i Garminek Edge. Są to po prostu rzeczy, bez których ja się osobiście nie ruszam na rower. Dajcie znać w komentarzach, jakie jest wasze top pięć rzeczy. Może być to top trzy, bez których nie wyobrażacie sobie wyjścia na, na rower. Ja już swoje pokazałem. Czekam na wasze komentarze. Genialna dzisiaj pogoda. Jak mówiłem, temat wiosenny, lekki. Śmigam dalej. A Wam życzę wszystkiego dobrego, udanego nowego sezonu i trzymajcie się do następnego. Cześć!